Cześć! Ta lekcja dotyczy czasu past simple, a dokładniej jego zastosowania. Czas past simple jest to czas przeszły, dokonany. Spójrzmy na tablicę i zobaczmy, w jakich sytuacjach używamy tego właśnie czasu. Czasu past simple używamy do mówienia o czynnościach przeszłych dokonanych, czyli takie, które zakończyły się w przeszłości. Na przykład I fell down the stairs. Spadłam ze schodów. Nie powiemy tutaj spadałam, nie podkreślamy długości trwania czynności. To jest krótki moment, krótka czynność. Fell w drugiej formie widzimy, że to jest czas past simple, czyli krótkie dokonane czynności, które zakończyły się w przeszłości. Czasu past simple używamy również do mówienia o czynnościach, których moment mamy dokładnie podany. Na przykład She called me 2 days ago. Zadzwoniła do mnie 2 dni temu. Dokładnie podany moment w przeszłości. I saw him yesterday. Widziałam się z nim wczoraj lub widziałam go wczoraj. Czyli tutaj mamy yesterday, też dokładnie określony moment w przeszłości. Czas past simple używany jest do mówienia o stanach stałych i czynnościach regularnych z przeszłości. Na przykład I lived abroad when I was younger. Mieszkałam za granicą, kiedy byłam młodsza. Mieszkanie gdzieś na stałe to jest stan stały. Mamy przy czasowniku live końcówkę d dopisaną i jest to stan stały z przeszłości. Tego czasu używamy również przy czasownikach statycznych w przeszłości. Czasowniki statyczne są to czasowniki, które wyrażają stany, uczucia, emocje. Czyli tutaj to mieszkanie gdzieś to też był stan. Ale tutaj głównie skupmy się na uczuciach, emocjach. Spójrzmy na przykład. She wanted to buy a new car. Ona chciała kupić nowy samochód. Czasownik want jest czasownikiem takim na 100% statycznym. Mamy do niego dopisaną końcówkę ed. To jest czas past simple. Przy okazji zachęcam Was do obejrzenia lekcji dotyczącej właśnie czasowników statycznych. I tutaj jeszcze na koniec mamy charakterystyczne zwroty, słowa, które są charakterystyczne dla czasu past simple. Jak powiedzieliśmy sobie tutaj przy tym drugim myślniku, w czasie past simple dobrze by było, gdyby był dokładnie podany moment. To podanie momentu jest takie charakterystyczne właśnie dla czasu past simple. Dlatego naszymi charakterystycznymi zwrotami będą na przykład yesterday, czyli wczoraj, last, na przykład last week, w zeszłym tygodniu, ago, na przykład 2 days ago, 2 dni temu. Tu oczywiście te okresy czasu mogą być zmienione. Mogę powiedzieć 2 weeks ago albo a month ago.
Tym określonym momentem z przeszłości może być również miesiąc lub rok. Na przykład in 1998, w 1998, czyli dokładnie podana data, to też jest dokładnie określony moment z przeszłości. Raz jeszcze dla przypomnienia. Na tej lekcji poznaliśmy zastosowanie czasu past simple, czyli czasu przeszłego dokonanego. Przypominam, że używamy tego czasu również przy mówieniu o czasownikach statycznych, czyli uczuciach, emocjach, stanach. I raz jeszcze zachęcam Was do obejrzenia lekcji dotyczącej właśnie czasowników statycznych. Dziękuję.